Dzień dobry. Bardzo proszę, aby tę prezentację oglądać z lekkim przymrużeniem oka. Pozdrawiam gorąco, udanego oglądania.
Armor! Energy armor! Shield! More shield! Welcome to the jungle!
Nazywam się Paweł Łaźniak. Produkcją filmową zawodowo zajmuję się od 2004 roku. Jestem fascynatem szeroko pojętych technologii, a w szczególności efektywnego ich użycia w branży filmowej.
Brawo, mamy drugie ujęcie w naszym filmie.
Teraz trochę historii, która mnie ukształtowała. W dzieciństwie ukradkiem udało mi się obejrzeć film Kosiarz Umysłów, który głęboko zapadł mi w pamięci. Pasja do filmu. Na przełomie szkoły podstawowej i liceum przerabiałem swój pokój w studio filmowe. W 2001 roku stworzyliśmy z bratem prostą przygodówkę. W 2004 w ramach autorskiego projektu motoryzacyjnego Movie Projects wyprodukowaliśmy innowacyjne jak na tamte czasy filmy o samochodach. To była końcówka osiedlowej dystrybucji treści i początki ery dzisiejszego internetu. YouTube po prostu jeszcze nie było. Nasze filmy zyskały popularność na wielu międzynarodowych forach, w tym w USA. W tamtym okresie nasza strona była odsłaniana na poziomie około 20 tysięcy miesięcznie. Gdy pisałem maturę, można było już oglądać w telewizji moje pierwsze reklamy. Zaproponowano mi nawet pracę w Nowym Jorku, jednak pan w okienku wydający wizy nie przybił mi stempla. Zostałem więc w Polsce. Rodzeństwem stworzyliśmy markę Open Productions. W 2009 roku spróbowałem etatu w firmie Outpost One Entertainment. Rozpocząłem własną działalność pod swoim nazwiskiem Łaźniak.com. Zdarzało się, że nad ujęciem trwającym zaledwie 5 sekund spędzałem po 5 godzin.
Now back to Gene Krupa in syncopated style.
Wtedy też pojawił się mój obecny wspólnik Damian Karczewski. Pierwsze miejsce w konkursie Gdyński Biznesplan. Znów rozkwit nowych umiejętności, drążenie w nowych technologiach, takich jak fotogrametria, sczytywanie myśli, rozszerzona rzeczywistość czy aplikacje mobilne.
I'm alive!
I tu zaowocował jeden z moich bardzo cennych kontaktów. Powierzono nam kapitał na realizację naszych projektów. W chwili, gdy bańka pękła, wiele firm na świecie padało jak muchy.
Wake up! Time to die!
Ja dziś z dumą mogę powiedzieć, że zainicjowana przeze mnie spółka funkcjonująca obecnie pod nazwą Ignibit SA
Rzucę tam granatem. Nowa runda, zmiana stron.
pomimo ówczesnych zachwiań rynkowych przetrwała ten najcięższy okres i działa. A co działo się w trakcie tej inwestycji? Szybko zorientowaliśmy się, że warto poszerzyć zakres usług o inne technologie, takie jak AR. Wykonaliśmy też m.in. projekt Arena V. W ramach działań spółki opracowaliśmy wiele ciekawych projektów. Na przykład własne systemy kamerowe, tzw. Rigi, składające się z ponad 20 kamer szerokokątnych, dające nam już w 2014 roku sferyczny obrazek stereoskopowy, co było w tamtych czasach naprawdę innowacją w skali światowej. Takich projektów zrealizowaliśmy więcej, na przykład face mapping, na realizację którego mieliśmy zaledwie miesiąc. I w tych właśnie ramach czasowych mieliśmy na przykład do czynienia z nieprzetartą przez nas technologią, plus do wykonania animacje, które były prawdziwą projekcją na twarzy. Nasze animacje zaprezentowano w największym chińskim talent show Super Girl, które obejrzało ponad 400 milionów widzów. Zainicjowaliśmy też stworzenie gry Zero Killed. W zarządzie zasiadaliśmy do końca 2017 roku. I dobrze się stało, bo w tamtym układzie byliśmy trochę mieszanką wybuchową.
Well, nobody's perfect.
Co jest kolejną wyciągniętą lekcją, jak właściwie tworzyć pion zarządzający w spółkach, ale też zrozumieliśmy, po co są inwestorzy.
Half of what you fight for is what you get, darling, in your pockets filled with sand. Your
Wake up! Time to die!
W 2018 w styczniu wróciłem do branży filmowej, jednak ta fascynacja technologiami nadal pozostaje. Dziś posiadam prototypowe studio w Trójmieście, które idealnie łączy moje dwie pasje, film i technologię. Pierwsze własne środki zainwestowałem w remont i jego pozyskanie.
You have embraced.
W przypadku organicznego rozwoju mojego biznesu w pierwszym kwartale 2020 zostanie udostępnione do prostego użytku komercyjnego. Powstaje obecnie też system rezerwacji online i przenosimy całość do silnika Unreal Engine 4, gdzie compositing będzie odbywać się w czasie rzeczywistym. Jednak całe przedsięwzięcie jest o wiele bardziej ambitne, o czym opowiem za chwilę. Na koniec wróćmy do Kosiarza Umysłów. Z tego filmu wiem, że z możliwości należy korzystać odpowiedzialnie.